Hej, witam wszystkich w drugiej lekcji RegMePHP o tym, jak stworzyć system rejestracji i logowania się użytkowników do serwisu. Wcześniej miałem podobny kurs o tym, jak się logować, a teraz pokażę, jak się zarejestrować. Ok, mam tutaj pierwszą funkcję dbConnect. Tu popełniłem gafę. W funkcji łączącej nas z bazą danych się rozłączyłem, używając MySQL Close. To musimy sobie usunąć stąd. Tego nie możemy mieć, ponieważ chcemy dzięki naszej funkcji się łączyć, a nie rozłączać. Stworzymy sobie funkcję kolejną. Function getUser. Funkcja będzie nam pobierała użytkownika. Potrzebuje dwóch parametrów. E-mail i hasło. Tworzymy zapytanie SQL. Select all from użytkownik where użytkownik e-mail równa się nasza zmienna e-mail and użytkownik hasło równa się MD5, tak, ponieważ używaliśmy MD5 do kodowania hasła. Limit 1. Łączymy się z bazą danych dbConnect. Używamy MySQL query, żeby wykonać nasze zapytanie na bazie danych. Rezultat równa się MySQL fetch assoc. MySQL fetch assoc, właśnie ten rezultat, który mamy. Wiem, że będę miał tylko jednego użytkownika o danym e-mailu i haśle, więc MySQL fetch assoc powinno mi tutaj zadziałać.
Tu rozłączamy się z bazą danych i zwracamy rezultat. Mam nadzieję, że to nam zadziała. Spróbujmy sobie to wywołać. Print r. E-mail to będzie i hasło mama. W 23 linii mam błąd. Co to może być? Tutaj na końcu nie mam średnika. A te literówki. Użytkownik, miejmy nadzieję, że teraz działa. Aha, mamy naszego pana, który miał mieć nazwisko Kowalski, ale nie ma. Literówki, które zdarzają mi się coraz częściej z tego, co widzę. Ok, pobrało nam tego użytkownika. Czyli jest w miarę ok, wszystko nam tutaj działa, pobieranie użytkowników. Zmienię sobie tutaj hasło na inne troszkę, zobaczymy, czy mi to pobierze. Nie mam tego użytkownika, czyli ta funkcja nam działa. Ok, teraz musimy stworzyć sobie funkcję, <clears throat> która będzie nam użytkownika rejestrowała, gdyż jest to właśnie cel naszego kursu. Function. Nazwę tę funkcję function create user. Parametr tej funkcji będzie tablica o nazwie data. Tutaj w tym moim przypadku będzie to zwykła tablica. Będzie ona tak wyglądała. Będę miał w niej pole e-mail, które będzie na przykład taki e-mail. Hasło to będzie powiedzmy tata, imię, Seweryn i nazwisko. Damy tutaj X. E-mail, hasło, imię oraz nazwisko. Tak będzie wyglądała moja tablica. <clears throat> Przepraszam. A skąd będę ją pobierał? Będę pobierał stąd. E-mail, imię, nazwisko, e-mail oraz hasło. Oraz tutaj powtórz hasło. To będzie tylko pole w celach walidacji mojej formy. Będę pobierał to i jak może zajrzycie sobie do pliku index.php, te widoku, gdy spojrzycie na tablicę, pole imię, tak, i moje imię <clears throat> zostaje przekazane w formie tablicy, tak, user, otwieram nawiasy i w środku piszę imię, tak samo nazwisko, user, nazwisko, user e-mail, user hasło, tak, czyli tablica, moja data z tej funkcji, tak, data, to właśnie będzie ten właśnie user wysłany poprzez metodę post z mojej formy. Zaraz zobaczycie, jak to działa. Tutaj stworzyłem sobie przykładowego użytkownika, którego będę dodawał do tej mojej tablicy, gdy stworzymy sobie funkcję. Najpierw stworzymy sobie zapytanie SQL i będzie ono tak wyglądało. Insert into użytkownik set użytkownik e-mail. Tak, muszę sobie spojrzeć, jakie mam pola w mojej tablicy użytkownik. Użytkownik e-mail, użytkownik hasło i użytkownik nazwa. Użytkownik e-mail to się równa data e-mail. Data e-mail, czyli to pole. Stawiam przecinek. Użytkownik hasło to będzie się równało MD5. Pamiętajmy, że kodujemy nasze hasło przez MD5. Data hasło, tak? Czyli ten data zostanie zakodowany przez MD5. OK. I użytkownik nazwa, tak? Tutaj miałem pole nazwa. Użytkownik nazwa to będzie się równało data imię plus data nazwisko. Tak, czyli to będzie moja nazwa użytkownika. Mogę sobie zamknąć cudzysłów i średnik. Znów łączymy się z bazą danych dbconnect. Result równa się MySQL query. Wywołuję sobie naszą, jako parametr naszą kwerendę query. If not result, MySQL error. Zwracamy sobie false. A jeżeli się uda, to chcę sobie pobrać ID nowo dodanego użytkownika. Mógłbym sobie zwrócić true, czyli użytkownik został dodany, ale ja poprzez MySQL insert ID chcę sobie pobrać ID nowo dodanego użytkownika, czyli nowo dodany użytkownik powinien mieć tutaj ID w tym momencie 3, gdyż ostatni był drugi. Stworzę sobie zmienną user ID i wywołam do niej funkcję MySQL insert ID. Zamykam sobie połączenie z MySQL-em i zwracam sobie właśnie tą zmienną. Zaraz sobie zobaczymy, czy to działa, tylko jeszcze raz spojrzę na tą całą funkcję. Ok, wygląda, że powinno to działać. Miejmy taką nadzieję. Tą część, którą tutaj stworzyłem, nazwa, tą część możemy sobie wrzucić po prostu tutaj. Ja zrobię to w ten sposób. Troszkę to oddzielę. Ok. To wygląda funkcja. Zaraz sobie ją wywołamy właśnie z tym data jako parametr. Przeniosę to tylko tutaj tą część. To jest moje przykładowe. Powiedzmy, że w tym momencie nacisnąłem rejestruj, zarejestruj mnie i forma przesyła nam przez post wszystkie te pola do mojej funkcji, czyli kopiuję nazwę funkcji Tak, data i tutaj jest też data, także powinno zadziałać. Przechodzę do przeglądarki i odświeżam okno. Funkcja powinna zostać wywołana. Przechodzę do mojego MySQL-a, klikam na użytkownik i widzicie, te dane zostały dodane. Adam W miał takie samo hasło tata i Seweryn X też ma takie samo hasło, czyli to wszystko jest tutaj poprawnie. Tak? Czyli funkcja nasza zadziałała. Teraz musimy sobie wszystko to podczepić pod nasz formularz. Jeszcze musimy sobie przeprowadzić walidację naszego formularza. Ja to zrobię z wykorzystaniem JavaScriptu. Nauczycie się nowej rzeczy, jeżeli tego nie umiecie. A jeżeli już coś takiego robiliście, tutaj mam krótki kurs JavaScript Form Validation. Możecie sobie podpatrzeć, jak ta walidacja przebiega.
Ja potem wszystko.
Ja jeszcze raz szybko to krok po kroku wytłumaczę w kolejnej lekcji. Do usłyszenia, cześć.